Został?
Siemano, z tej strony Retrox. Witam Was w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Be- dzisiaj w tym odcinku będziemy grać w M R Bulet. Ta gra to jest po prostu, musisz tak bardzo dobrze, idealnie wycelować, żeby kogoś zabić. Na przykład tak jak tu. Tu trzeba się trochę zastanowić, bo teraz tutaj nie wiem, co tu trzeba zrobić. O nie, nie wiem. Czy to, to trzeba? Nie. O co tu chodzi? Czekaj. O, jakby to... Czekaj. Nie, o co chodzi tutaj? Masz jakieś pomysły, król?
Nope.
Hmm.
Mm. Daj, czekaj. Spróbuję.
Poczekaj. Ale tu są tylko trzy rzuty, czyli coś trzeba na trzy zrobić, nie?
Mm. Daj, czekaj.
Dawaj, spróbuj. O co tutaj chodzi?
A, już wiem, o co chodzi.
Pewnie trzeba, że wiesz, no też chyba już wiem.
No, dwa naraz się zrobiły.
O, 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 o! Dobrze, dzięki królu. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał i kliknijcie też dzwoneczek, żeby mm, po prostu dostawać powiadomienia, że nagrałem jakiś nowy film. Aha, to tutaj. O, o, o nie. Wiem, o co tu chodzi. Tak, tak, tak. O Jezu, czekaj, czekaj. Już wiem, o co tu chodzi. Uwaga. Dobrze, udało się. Fantastic, trzy gwiazdki. <laughs> To się zrymowało. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Aha, nie zabiło go to. Raz, dwa, trzy, cztery. No, wow. Nie chcę mi go zabić. A już wiem co. Aha, dobra. Tu są dwa strzały. Czerwony tutaj. Oho. Trafi? Co to było? <laughs> No dawaj, traf. Dobrze, teraz wystarczy tylko tego trafić. No, okej, następny poziom zaliczony. Lecimy do kolejnego. No i reklamy. W tej grze to dużo reklam jest naprawdę. No dawaj, szybciej. Dobra, git.
Jej, uratowany. Dobra. Mm. Ojej, tutaj tak pomieszamy. Cyk, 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 cyk. O nie, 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 nie. No dawaj. Kurde, to może tak. Patrz jak blisko. Nad włosem mu to przeleciało. No kurde. Może tutaj? Nie, gdzieś bardziej tutaj. Co ja mam tu zrobić? O, chyba tak. No tak, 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 tylko trzeba tutaj. Ojej, tutaj to trzeba mieć mózg. O nie. To jest trudne. Tu próbuję w różne miejsca, to, ale to nic nie działa. Hmm. A chyba już wiem. No, tak właśnie, tylko że jeszcze prawie. No, trafiło go. Dobrze, dobrze przemyślane. Czemu teraz ciągle reklamy mi się trafiają? Hmm, dobra, to strącić to trzeba. Nie udało się. Jeszcze raz. I chwila stopu. Poczekajcie. Dobra, już jestem. Yy, możemy dalej kontynuować. O, idzie dobrze, idzie dobrze. Dobra, trafiony. I zaraz... O nie, jest Awesome. Poczekaj, muszę to... I będę musiał zrobić cięcie, bo mam pięć procent, więc zrobię cięcie, naładuję telefon i yy, wiecie. Dokończę odcinek. A tu o co chodzi? A, tu można jakoś go odsunąć? Nie, nie wiem o co chodzi. A może to z dołu trzeba zrobić? Nie. To co? Jest tu coś? Nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi. O, trzeba to pewnie przewrócić. Nie. A jak tak by zrobić? Aha, wyleciał teraz.
No jak to zrobić? Hmm.
Pokaż.
Dobra, z... Co? Jak ja to zrobiłem?
Ej, ale mam buga.
Co? Say what? Ja nie wierzę. Wiecie, jakiego król e, miał bagaże? Mm, e, że po prostu mm, w tej samej grze, co ja teraz gram, po prostu nic nie było. Było wszystko czarne. E, I teraz chyba zrobię cięcie, bo mam mało procent, więc zobaczymy się za chwilę. Pa, pa. Dobra, dokończę ten odcinek i ten odcinek skończy się jak, jak będzie jeden procent.
Ale bug. Ale bug. Ej, ale mam buga. Ale mam buga.
Co tam po?
Ale mam buga. Czekajcie, dobra, nie chcę już mieć.
Naprawdę muszę wam powiedzieć, że Ernest ma takiego dziwnego buga, że po prostu u niego nic nie widać.
Yy. No, już teraz odpalam grę i, sp- i sprawdzę, czy znowu są bugi.
Musisz zrobić porządny reset.
No.
Kurde, trafić go nie mogę. Może tu gdzieś. Aha, wiem chyba. I od dołu.
Dobra, elo, ja jestem w tą grę prosem.
O Jezus Maria. Cyk, cyk. I od dołu.
Prawda, że jestem królem w tą grę?
No. Kurde, ja nic...
Nie wiem, o dobra, już wiem, gdzie to.
Gdzieś jakoś tutaj. Cyk, cyk. <gasps> No nie wierzę!
Co?
No patrz, jak było prawie. Tutaj. O sam haczyk. O właśnie.
Aha, zaraz się te, tele rozładuje.
No tak, i jak będzie jeden procent, to kończymy.
No nie.
No i głupia reklama, tak jak zawsze.
Dobra, porobiłem tego gościa.
Ty, działa, to nie oszustwo.
No nie, no i znowu reklamy.
Pewnie zaraz y, ten Google Play się włączy. Niech zgadnę. Taki bo...
Jakiś Murder Ninja. Ej, ja pamiętam, jak była ta reklama w tym.
Nie, co ja zrobiłem?
W jak to? W Piniata Master, coś takiego.
No tak.
Z takim samym polem.
No.
Ściągnęli od Myrbuleta, bo MR Bulet jest już trochę starszy.
Dobra. E, dobra. O co tu chodzi?
I jak ty to przeszłeś? To jest dziwne.
Aha, to takie, cyk.
Aha, to łatwe jest.
A ja jestem już na więzieniu. Naprawdę, to jestem bardzo daleko. Naprawdę, jestem bardzo daleko. Ale nie tak.
Dobra, te reklamy mnie już wkurzają.
Oni.
Ty zostań. Nie. Dobrze. Uf, w ostatniej chwili.
<laughs> Ale beka jakaś. Jakaś muzyczka porąbana. O, w końcu walczę z ninja.
A jak to ja, jak ja to mam zrobić za jednym strzałem?
A.
Say what?
Pokaż.
No zobacz. Mam jeden strzał i muszę trafić dwóch. Widziałeś, jak to poleciało.
Pokaż.
Dobra, moi drodzy, to mam dwa procent, więc kolejny odcinek nagram gdzieś, może jutro, nie wiem. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału i kliknięciu dzwonka. Do zobaczenia.